Kwarantanny dzień drugi, sobota, weekend. Pograliśmy wczoraj trochę na gitarze, ja nawet pośpiewałem. Mam nadzieję, że znaleźliście w szafach albo gdzieś na strychu jakiś taki instrument, który nadaje się do nauki. Dzisiaj chciałbym zaproponować Wam troszeczkę inną aktywność. Z racji tego, że jest weekend, wszyscy powinni być już w domu. U mnie teraz jest pora śniadania. To myślę sobie, że dobrze byłoby usmażyć naleśniczka. Powiecie, no prosta sprawa, nie? Po co komu instruktaż smażenia naleśników? Otóż dawno, dawno temu zadzwonił do mnie mój harcerz Daniel i pyta się: druhu, chciałbym usmażyć jajecznicę, ale nie wiem jak. No i telefonicznie musiałem poinstruować młodzieńca, w jaki sposób smaży się jajecznicę. Dlatego też myślę sobie, że jakikolwiek instruktaż smażenia naleśników może się przydać. No, do dzieła. Kulinarny kanał na YouTubie. To jest dopiero <laughs> coś. Co będą dzisiaj? Naleśniczki będą. O nie, to nam się nie przyda. No, ten lepszy. To z czasów, kiedy bawiłem się trochę w prowadzenie kawiarni. Byłem na kilku szkoleniach kulinarnych, więc naleśnika umiem usmażyć. No i dzisiaj zaproponuję różne wersje naleśników. Zobaczycie, co z tego wyjdzie. Właściwie to zawsze lubiłem gotować i właściwie zawsze lubiłem gotować. Gotowałem na początku moim harcerzom, czyli jak dla wojska.
Była to między innymi grochówka. I oni zawsze wierzyli w moje umiejętności, chętnie spożywali to, co ugotowałem. Pamiętam, jak jedna z moich harcerek, Renia, znalazła kawałek konserwy turystycznej w grochówce. No i zaczęli się przyglądać, co ja tam wrzucam do tych zup, które jedzą na rajdach. Ale nadal było ok. Mieliśmy taki rajd, na którym nie było bułek. W ogóle pieczywa. I od tego pamiętnego rajdu w Pęclinie, gdzie jedliśmy wszystko, tylko nie pieczywo, mama Ani K. Przynosiła nam plecak bułek na każdy rajd i już wtedy pieczywa nie brakowało. Myślę, że <laughs> i dzisiaj tej naszej trudnej, kryzysowej sytuacji też sobie jakoś wszyscy poradzimy. Ja Wam dzisiaj zaproponuję naleśniczki, bo wiem z doniesień, że ze sklepów zniknęła mąka, mleko, cukier, dżemy. No, idealna sytuacja, żeby smażyć naleśniki przez najbliższe 2 tygodnie. A jak przyglądacie się sukcesowi manekina, to jest miejsce, gdzie właściwie zjeść można naleśnika pod każdą postacią. No to też przyglądając się tak i ucząc się również dzięki obserwacji, możecie się dowiedzieć, że z naleśnikiem można zrobić wszystko. Można go zrolować, złożyć w trójkącik, można z niego zrobić tort naleśnikowy, można go zrobić na słono, na słodko, nadziać jak tortillę, no i wreszcie zrobić krokicika z mięsem. Wszystko to za chwilę. Oprócz standardowych składników, które są potrzebne do naleśnika, jak woda, mleko, mąka, sól, olej, coś jeszcze i to chyba tyle. No, potrzebujemy miskę. Ja używam miski metalowej. Do niej wszystko wsypię zaraz i wleję. W jakich proporcjach też zaraz powiem. Chociaż najlepiej podłubać sobie w internecie i znaleźć przepis, popróbować te przepisy. Magda Gessler lubi dodać na przykład wodę gazowaną do swojego naleśnika i takie naleśniki właśnie Gesslerowej smażyliśmy w Chmielu, jak jeszcze nasza kawiarnia była na Chmielnej. A teraz w domu używam wody, jaką mam pod ręką.
Dobrze jest trzymać się jednak przepisu, jeżeli chodzi o sam placek naleśnikowy, dlatego że dodanie zbyt dużej ilości mleka na przykład powoduje, że naleśnik jest tłusty i zaczyna przywierać do patelni, traci konsystencję, a jeszcze jajko trzeba dodać, oprócz tych składników, które wcześniej podałem. Tak jak powiedziałem, najlepiej jest znaleźć sobie sprawdzony przepis w internecie, a no samą produkcję za chwilkę zaprezentuję. Oprócz miski potrzebny będzie mikser, bo już dawno minęły czasy trzepania tych wszystkich składników razem w misce. Też zależy nam na tym, żeby one były dobrze połączone. Oczywiście dla chętnych zobaczymy, ale chyba nie mam nawet już takiego urządzenia jak <laughs> trzepaczka. Chociaż jakbym poszukał po szufladach, to na pewno bym znalazł, bo akurat sprzęt kuchenny jest nieśmiertelny. Jak się kupi raz dobry sprzęt, to będzie służył latami. Miska, mikser, mąka, woda, jajka, sól, odrobina oleju. No i zaczynamy. Patelnia. Otworzyłem internet, znalazłem pierwszy lepszy z brzegu przepis u Ania Gotuje. To chyba nie jest dobry pomysł, bo widzę, że macie odwrotnie to wyświetlone. Tak czy siak, nie jest to kłopot. Jedna pełna szklanka i dwie łyżki mąki pszennej. <laughs> To ciekawe. To trzeba znać i pamiętać, jak wygląda konsystencja ciasta na naleśniki. To już jest kwestia wprawy. Dobrze jest nie odstępować za bardzo od składników. Tutaj widzę trzy średnie jajka. Ja zawsze wbijam dwa, bo za dużo tych jajek też nie potrzeba. 4 łyżki oleju roślinnego, ostatnio dodałem dwie i też było spoko. Jeżeli chodzi o szklankę, no jeżeli wybierzecie większą szklankę, no to tą szklankę trzeba już wtedy wykorzystywać do wszystkich miarek i być może wtedy trzeba będzie jedno jajeczko więcej dodać. Standardowa szklanka z PRL-u ma 250 ml, chociaż niektóre mają 220. <laughs> To są takie chyba drobne oszustwa na szkle. Nie wiem, jak to wygląda. Dobrze jest mieć jakąś taką sprawdzoną miarkę i z niej korzystać. No i co? Mieszamy. Mieszamy. Tutaj porad nie mam żadnych właściwie. Najlepiej najpierw odmierzyć płyny, potem wsypać mąkę na te płyny, chociaż wtedy będzie upaćkana szklanka, ale mąka lepiej się będzie mieszać, bo wtedy pływa po wierzchu i ładnie się miesza z resztą, a znowuż jak opadnie na dno, to trzeba ją będzie tam z tego dna zeskrobywać mikserem. Sugeruję nie używać plastikowej miski, bo zrobiłem to ostatnio, zacząłem obstukiwać łyżkę o Brzeg miski, po prostu miska pękła. Tak jak pokazałem, dobra metalowa miseczka da nam radę. Pokażę patelkę, bo mam taką patelkę od teściówki. Taką mam patelkę do naleśniczków, ona jest mało telewizyjna, ale da radę. No dobra, będziemy zaczynać. No okej, wszystko już mamy. No i co? Zaczynamy. Rzut oka na przepis. Dobrze jest mieć pod ręką, żeby niczego nie pomylić, bo potem będzie kłopot z dodawaniem, dosypywaniem, dolewaniem, a to jest różnie później. Mamy tak, szklankę mleka w przepisie. Jak trochę zabraknie, to już się nic nie stanie, nie będę otwierał nowego opakowania. Generalnie taką mamy miareczkę, tak? Mamy szklankę mleka, woda. Ja akurat mam dzbanek z wodą filtrowaną. Bęk. I cóż, pełna szklanka mąki. A, mam zapas. Niesiony szałem zakupów również nabyłem kilogram mąki. Tak jak widziałem tutaj. Cała Polska kupowała mąkę, ja też, chociaż na co dzień rzadko udaje mi się. Kurczę, ach, ta mąka nie chce z nami współpracować, ale nie szkodzi. O, tada. Jest. Ja wrzucę dwa jajeczka. Kolejność mieszania składników nie jest, jakby dodawania składników nie jest jakoś ściśle ustalona i ważna. To tylko naleśniki są. Dwie łyżki oleju. O, będzie jakoś tyle. Szczypta soli. To ważne, żeby nie były mdłe. Z solą nie można przesadzać, jak wiemy. Sól jest szkodliwa w dużych ilościach, ale w niewielkich jest potrzebna, tylko żeby smakowało. Jak byłem na etapie wegańskiego odżywiania, to nie używałem nawet soli, wyobraźcie sobie, i jak zapraszałem gości na moje jedzenie, to nie chcieli tego jeść, nie wiem czemu.
No ale cóż zrobić, tacy goście. Dzisiaj wróciłem trochę do soli i do świata mięsożerców, ale tylko trochę. Mieszamy. Proponuję zacząć pomału, żeby nie rozchlapywać sobie tutaj wszystkiego. Bo to, co jest najgorsze w gotowaniu, to sprzątanie po nim. I żeby nie mieć takich przykrych doświadczeń, to trzeba to zrobić sprawnie. W sensie w taki sposób, żeby sobie nie zabrudzić pół kuchni. Więc nie majtamy mikserem na lewo i prawo, tylko spokojnie. No już jest prawie dobrze, jednak trzeba dodać dwie łyżki mąki, tak jak jest w przepisie. To nie bez kozery ktoś napisał, bo ciasto jest troszkę za rzadkie. Tu się będzie odbywało za chwilę smażenie naleśników. Patelka jest lekko otłuszczona. Ja wiem, że dzisiaj jest taki czas, że wszystko powinniśmy myć, powinno być sterylne, ale generalnie patelnie nie lubią sterylności i lepiej zostawić na nich trochę tłuszczu z poprzedniego smażenia i potem go po prostu przetrzeć, niż myć ją w zmywarce w tych płynach chemicznych, które wypalają wszystko. Oczywiście w gastronomii to jest nie do pomyślenia zostawianie tłuszczu na następny dzień i trzeba patelnię zawsze umyć, ale w domu to sami sobie zadecydujecie, czy jutro będziecie też smażyć naleśniki, czy nie. Samo smażenie nie jest najzdrowsze, to też trzeba pamiętać, więc najlepiej jednak ograniczać spożycie produktów smażonych, ale od czasu do czasu dobrego naleśniczka można. Będzie nam potrzebna jeszcze do tego łopatka drewniana, żeby nie zedrzeć teflonu, bo wtedy patelnia jest do wyrzucenia. No jakiś talerz, żeby można było zrzucić naleśnika. I łyżka o takim rozmiarze, chochla, łyżka. Ona się jeszcze jakoś nazywa inaczej niż chochla. <laughs> Czerpak. To się czerpak nazywa. Taką łyżkę, która rozmiarem nam przypasuje do jednorazowego nalania na patelnię ciasta naleśnikowego. O.
Jeszcze jedna ważna uwaga. Może być tak, że macie w domach indukcję albo jeszcze jakiś inny rodzaj kuchni. No otóż zmartwię Was, bo najlepsze do gotowania w ogóle jest gotowanie na gazie, przynajmniej dla mnie. Pewnie indukcji można się nauczyć, pewnie jest tak, że no wszystkiego <laughs> można się nauczyć, ale to potrwa. No jestem z pokolenia gotowania na gazie i uważam, że na gazie jednak jest najwygodniej. Najłatwiej jest ustawić odpowiednią temperaturę, chociaż właściwie albo na full, albo gdzieś po środku, tak? No, patelnia musi być dobrze rozgrzana. No cóż, jak wybraliśmy już sobie chochlę odpowiedniej wielkości, mamy rozgrzaną patelnię. Ciasto powinno być o takiej konsystencji. Troszkę jest za bardzo lejące, ale już nie będę kombinował. Spróbujemy usmażyć pierwszego naleśniczka. O, pyk. Jest ciasto na patelni. Patelnię bierzemy w rękę. Rozprowadzamy delikatnie. O. Ciasto bez dolewania, już nie zalewamy dziurek. Rozmiar łyżki powinien być taki, żeby naleśniczek zalał nam całość. I co? I czekamy. Czekamy w pogotowiu z naszą drewnianą łyżką. Może być jeszcze plastikowa, albo jakaś taka lateksowa też widziałem. Chociaż kiedyś mi się lateksowa przykleiła do patelni. Chyba za mocno ją podgrzałem. Jak naleśnik już nam cały, że tak powiem, zesztywnieje i nie będzie płynnej konsystencji na wierzchu tego naleśnika, to możemy się zacząć szykować do jego przewracania. Są oczywiście takie szkoły podrzucania patelnią, na pewno widzieliście, nie patelnią, w sensie podrzucania naleśnika na patelni. Sam kiedyś przykleiłem naleśnika do sufitu, jak na filmach, więc nie polecam. Lepiej wziąć po prostu łopatkę i obrócić naleśniczka. To jest sprawa prosta. Jak ciasto było ok, to on się nie powinien przyklejać. Ten się będzie troszkę rozpadał z tego co widzę, ale no coś tam może za mało mąki odrobinę. Ale nie będziemy dosypywać mąki. Naleśniczek jest ok. Dzięki temu będzie bardziej elastyczny, jak nie będzie za dużo mąki, nie będzie się kruszył. Naleśników też nie zalecam trzymać w lodówce, bo po prostu zaczynają się łamać, robią się sztywne.
i niesmaczne. Lepiej jest po prostu zrobić mniej z jednej porcji, tak jak tutaj zaprezentowałem, niż potem przechowywać te naleśniki w lodówce, no bo to też z innymi produktami i tak dalej przechodzą zapachem te naleśniki, pakowanie w folię. Jedzenie jest najsmaczniejsze, jak jest zrobione świeże. I w dobrych restauracjach na pewno ten smak będzie inny niż w takich, powiedzmy, przy drodze gdzieś. Chociaż ja na przykład uwielbiam zatrzymywać się na kaszankę na trasie z Gdańska do Warszawy. Mam taką swoją ulubioną knajpkę i tam zawsze muszę się zatrzymać na kaszaneczkę, bo tam jest najlepsza kaszaneczka, wątróbeczka z jabłkiem, wszystkie takie podroby mają tam najlepsze. No i cóż, zdejmujemy naleśniczka z patelni jednym płynnym ruchem na talerz. Hops. I naleśniczek gotowy. Za chwilę będziemy sobie je nadziewać. A tymczasem usmażę pozostałe.
Nie czerń, lecz szarość wszędzie, ta nić szara się wszędzie, ona za mną, przede mną i przy mnie. Ona rankiem w mej głowie, w dłoniach i w pierwszym słowie, niczym gołąb pocztowy powraca. Szarą nicią przeszyty i do świata przyszyty, tak jak guzik do szarego płaszcza.
Nagranie trwa.
Z szarej włóczki me myśli zgrzebne dni i tygodnie, z szarej włóczki jesienie i lata.
Proszę nie przeszkadzać. Naleśniki mamy już usmażone. Powiedziałem, można z nich zrobić no wszystko to oczywiście nie, tak? Nie nadużywajmy słów. Wszystko, zawsze, wszędzie, każdy, wszyscy. Nie wszystko da się zrobić z naleśników, nie polecimy naleśnikiem w kosmos, ale możemy zrobić z niego deser. Można zrobić. Deser składamy w trójkącik, w środek można nałożyć ser biały na przykład ze śmietaną, posłodzić lekko. Sporo osób, jak widzi, jak przygotowuje naleśniki i kroję owoce obok, banany, jabłka, kiwi, winogrona, to myśli, że ten naleśnik w środku będzie nadziany. Otóż nie. Lepiej do środka za dużo nie wkładać. Można cienką warstwę serka, cienką warstwę dżemu, a potem złożyć go na trzy i przyozdobić owocami.
Jest taki myk z bananem. To z kolei mój przyjaciel Sławek mi kiedyś sprzedał na jednym z wyjazdów. Otóż można banana usmażyć na maśle z karmelizowanym cukrem. Kroimy banana na pół, na rozgrzane masło kładziemy bananka na patelnię i posypujemy cukrem. Jak już się z jednej strony przyrumieni, obracamy. Znowu posypujemy cukrem, przyrumienia się z drugiej strony. Jest naprawdę niezły wypasik. Co jeszcze można zrobić z naleśniczka? Z naleśniczka można zrobić krokieta. To, co ja proponuję i może być dla Was zaskoczeniem, dla mnie też było, jak pierwszy raz na to wpadłem. Można do środka włożyć kawałek dobrego pasztetu. Ale naprawdę dobrego, nie takiego tłustego bloku, gdzie widać jedną zmieloną i uciśniętą masę. To musi być dobry pasztet, gdzie widać kawałki włókien mięsa. I krokiecika robimy tak, że tutaj nakładamy farsz, potem dwa brzeszki składamy i zwijamy w taki rulonik. Krokiecik powinien wyglądać mniej więcej tak. Można zrobić rurkę z kremem po prostu. Pyk i szamać. Co jeszcze można? A można zrobić tort naleśnikowy. Można wieloma warstwami, czy to na słodko, czy na słono. Nadzienie zależy od Was. Tak zrolowany naleśnik, wypełniony na przykład białym serkiem, almette, z koperkiem, z czosnkiem, z czym tam kto lubi. W środku ułożony łosoś, papryka, awokado i pokrojone takie małe kawałeczki. Trochę wygląda jak sushi, trochę jak nie wiem co, jak pokrojony <laughs> naleśnik, jak kopytka, w kształcie kopytek trochę. Może to być doskonała słona przekąska przed ekrany naszych cudownych telewizorów, które będą prawdopodobnie naszym przyjacielem przez najbliższe 2, 3, może 4 tygodnie. No i cóż, zachęcam do własnych produkcji domowych. Nie bójcie się patelni. A propos patelni, to jeszcze jedna ważna informacja. Jeżeli przyjdzie Wam do głowy myć patelnię, to nie zalewajcie gorącej patelni wodą. Niech ona sobie spokojnie wystygnie na kuchence i nie zalewajcie patelni wodą, czy ciepłą, czy zimną, bo po prostu odpryśnie z niej teflon, a podejrzewam, że większość patelni, które macie w domu, to są patelnie teflonowe, więc żeby jej nie zniszczyć, to nie zalewamy patelni wodą, nie wkładamy jej do zmywarki, nie włączamy zmywania, dopóki patelnia nie wystygnie, a w ogóle patelnia nie lubi zmywarek. Lepiej, tak jak powiedziałem, zostawić przetartą papierem patelnię z tego tłuszczu, który tam na niej jeszcze jest. Cóż jeszcze mogę dodać? A propos jajek, jak już jest odcinek kulinarny, to powiem, że jajka raz włożone do lodówki już w tej lodówce powinny pozostać. W tym sensie, że jeżeli na przykład kupujemy jajka w sklepie, gdzie jajka nie stoją w lodówce, to jak przyniesiemy je do domu, to też nie musimy ich wstawiać do lodówki, ale jeżeli już jajka wstawimy do lodówki, to one nie mogą potem czekać do następnej produkcji czegokolwiek poza lodówką. To ze szkoleń HACCP się dowiedziałem, jak prowadziłem małą gastronomię, tak jak już Wam wspominałem. Ci, którzy mają ze mną więcej lekcji, to więcej wiedzą na ten temat. No ale jakbyście mieli pytania, to chętnie na każde odpowiem. Telefon i e-mail jest na końcu każdego odcinka. Mówię każdego, jakbym był już takim youtuberem. <laughs> Ale zamierzam na YouTubie zamieszczać kolejne filmy. Mam nadzieję, że będę miał motywację codziennie do tego, żeby coś pokazać. A jak mi się będzie tak strasznie nudzić jak teraz, to będę zamieszczał jeszcze częściej. O. Drugi dzień, sobota, damy radę. Do jutra.